Jest środa, 15 listopada, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, zaczynamy losowania gier Lotto. Szczęścia w Lotto można szukać na wiele sposobów, a jednym z nich są ekspres losy, czyli loterie pieniężne drukowane wprost z terminala w punkcie Lotto. Tutaj nie trzeba czekać na wynik, bo ma się go od razu. Do wyboru jest aż 7 ekspres losów, a do wygrania jest od 1100 zł do 10 000 zł. Do tego średnio co czwarty ekspres los wygrywa. Zachęcam do szukania swojego szczęścia w punktach Lotto, bo tylko tam dostępne są ekspres losy. A teraz przejdźmy do wieczornych losowań. Dzięki grze w Lotto można zostać Lotto milionerem. Już jutro do wygrania może być nawet 5 milionów złotych. Trafienie szóstki to marzenie każdego gracza, jednak wygrane wypłacane są także przy trafieniu piątki, czwórki i trójki. Każde losowanie to tysiące wygranych. Aby zagrać, zapraszam do punktów Lotto i na lotto.pl. Dzisiaj wystartowała kolejna akcja promocyjna Multi Multi. Tym razem, typując 9 liczb, wygrywa się więcej, bo wszystkie wygrane uzyskane z takich zakładów są powiększone o 50%. Promocja potrwa do soboty. A teraz pora na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul, bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 34, 16, 38, 55, 19, 3, 15, 70, 30, 46, 36, 49, 37, 28, 67, 45, 66, 20, 8 47. Liczba 47 jest plusem. W Mini Lotto do wytypowania jest tylko 5 liczb, a dzięki temu do wygrania może być nawet 400 tysięcy złotych. Warto pamiętać, że w tej grze główne wygrane padają najczęściej. Zapraszam na losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 34, 15, 27, 31, 17. Na jednym losie kaskady znajdują się dwa niepowtarzalne zestawy 12 liczb. Trafienie wszystkich 12 liczb w jednym zestawie gwarantuje wygranie 250 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 3, 20, 12, 10, 23, 17, 22, 5, 2, 1, 15, 14. Wczoraj odbyło się losowanie Eurojackpot w Polsce. W tej grze padły 24 wygrane po ponad 17 tysięcy złotych. A już w piątek kolejne losowanie tej gry i tym razem do zdobycia może być nawet 160 milionów złotych. W Eurojackpot gra się bardzo prosto. Tu do wytypowania jest 5 liczb z 50 i 2 liczby z 12. Liczby można skreślać samodzielnie lub grać metodą na chybił trafił. Zachęcam do wytypowania szczęśliwych liczb jeszcze dziś i zagrania w Eurojackpot online na stronie lotto.pl lub w aplikacji mobilnej. Dzięki grze w Ekstra Pensję można wygrać 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Ale zwiększając stawkę w grze można wygrać znacznie więcej, bo nawet 50 tysięcy złotych miesięcznie przez dwie dekady. Losujmy.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 29, 5, 26, 7, 35, a ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest 1. Ekstra premia to dodatkowe losowanie dla graczy Ekstra Pensji. Aby wziąć w nim udział, należy dopłacić złotówkę do zakładu. Tutaj do wygrania jest 100 tysięcy złotych wypłacane od ręki. Zapraszam na losowanie Ekstra Premii. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 6, 24, 26, 19, 5, a ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Premii jest 2. Ulubiona gra Polaków to oczywiście gra w Lotto. Zachęcam do gry zarówno w punktach Lotto, jak i na lotto.pl. Każda z tych opcji to szansa na spełnienie największych marzeń. Na zakończenie dodam jeszcze, że wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na stronie lotto.pl. Zapraszam też na jutrzejsze wieczorne Studio Lotto, początek o godzinie 22. Losowania będzie można obejrzeć na antenie TVP3 oraz w internecie na lotto.pl i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. A poprowadzi je Agata Jasińska. Życzę wysokich wygranych oraz dobrej nocy.
Nim hot dog się obróci, nim kasjerka resztę zwróci, nim w kawie mleko spienisz, ekspres losy w kasę zmienisz, nim palec spust naciśnie, nim maszyna sok wyciśnie, nim ketchup z bułki kapnie, w ekspres losy szczęście chapniesz. Ekspres losy, ekspres losy, szybkie tempo, kasy stosy, ekspres losy, ekspres losy, wygrywania nigdy dosyć.
Nowa gra Ekspres Losy. Wygrana szybka jak gra.
Ten. I 10 strzałów.
Łatwiej wygrać przy 7, 8.
Dziś zgarniam pełną pulę.
Może z plusem.
A ty już zdecydowałeś, w jakie numery trafisz?
W Multi Multi sam wybierasz, o ile grasz. Dwa razy dziennie do wygrania nawet 25 milionów. Graj w punktach Lotto.